Dzień dobry wszystkim, ja właśnie wstałam, <laughs> wyglądam okropnie, ale mam to gdzieś, serio, dzisiaj znowu nagrywam daily vloga, bo strasznie wam się spodobał ostatni, ale nie mam teraz czasu na gadanie, bo dopiero wstałam. Yy, więc znowu jak na mnie późno, bo jest dziewiąta, wiem, że tutaj wam się pewnie wyświetla inna godzina, ale nie wiem, czemu zawsze mam tą godzinę do tyłu. Nie wiem, nie umiem tego przestawić. Ale wczoraj siedziałam do późna, więc dopiero teraz wstałam i trochę yy, właśnie się dowiedziałam, że zaraz przyjeżdża do mnie Oskar na śniadanko. Także idę coś przygotować, idę siebie ogarnąć w ogóle. Odezwę się do was potem, pa. Okej, umyłam włosy, ubrałam się tak minimalnie, ogarnęłam i coś tam przygotowałam, bo o Jezu, ostrość. U, w ogóle, bo zaraz właśnie przyjeżdża Oskar na śniadanko, drugie, co prawda, ale śniadanko. I plany na dzisiaj, już teraz nie chcę marnować czasu, bo jeszcze idę zrobić truskawki, także powiem wam wszystko jak, jak będę miała chwilkę, ale tak to również będzie vlog w większości domowy i strasznie, to strasznie się cieszę, że ostatni tak wam się spodobał i tak go dobrze odebraliście. Jest mi naprawdę niesamowicie miło i będę po prostu nagrywać ich więcej. Co my tutaj mamy? Mamy szarlotkę picie, o, tylko jeszcze nie używam tej śmietany, żeby nie oklepła. Czekoladę jeszcze idę zrobić nasze ulubione truskawki z, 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 z cukrem. No także tak to się prezentuje. No. I zrobiłam w końcu porządek w tej toaletce. Tutaj mam paczkę, która do mnie przyszła wczoraj, którą już widzieliście na snapie i z którą właśnie dzisiaj będę nagrywać filmy. No także ja lecę, sorry za odkurzacz w tle i odezwę się pewnie do was już później. Okej, a więc ogólnie sprawa wygląda tak, że był Oskar, zjedliśmy śniadanie i yy, okazało się, że on coś tam potrzebuje ze sklepu, ja coś tam potrzebuję i pojechaliśmy na rowerach, więc yy, wyglądam tak, jak wyglądam w ogóle moje włosy w taką pogodę to jest tragedia, ponieważ jest tak strasznie burzowo i wilgotno, yy, a właśnie chciałam nagrywać, także muszę je wyprostować, muszę zaraz coś z nimi zrobić yy, i będę nagrywać wam filmy gdzieś tak właśnie do piętnastej, bo na piętnastą trzydzieści jeden na paznokcie.
I said, hey, you, perfectly on cue. At the end of the night, as I recall, I said, hey, babe.
Okej, ja właśnie dla was nagrałam film i teraz chcę przegrać wszystkie materiały na komputer, żeby opróżnić sobie kartę. Muszę posprzątać, o, pokażę wam. Um, tutaj toaletkę chcę posprzątać, bo po nagrywaniu jest trochę bałagan. I zaraz będę chwila przerwy i będę nagrywać drugi film, także widzicie, jaka Alexxis Ola się pracowita w te wakacje zrobiła. Um, no, ale nagrałam wam właśnie mój y, taki letni makijaż.
Wczoraj na Instagramie robiłam wieczorem live'a z tymi nowościami. I ogólnie unboxing tej paczki z Cocolity, wiem, że chcielibyście, żebym wam pokazała, ale otwierałam już na snapie, także tam mogliście wszystko widzieć. Dobra, tak wygląda ogarnięta toaletka. Nareszcie jest posprzątana i wiem, że prosicie filmik z organizacją toaletki i mam taki w planach dla was nagrać, także cierpliwości, mam nadzieję, że w przeciągu kilku tygodni się pojawi. Tu miałam coś nagrywać, ale wyszło jakoś tak, że zmontowałam e, film strasznie długi wyszedł, ale pewnie widzieliście już ten o podsumowaniu gimnazjum i chyba nigdy nie dodałam tak długiego filmu. I teraz w sumie co, mam jeszcze godzinę do wyjścia i nie wiem, może zacznę montaż kolejnego filmu, nie wiem, serio, bo zdążyć już, nagrać już nic nie zdążę, jak wrócę to też nie wiem, czy dzisiaj już po prostu nie pomontuję reszty filmów, bo wiecie, nie chcę też sobie zrobić takiego błędnego koła, że mam mnóstwo filmów nagranych na karcie na komputerze i tylko nagrywam, nagrywam, a nie montuję. Ja wolę tak trochę ponagrywać, trochę pomontować, trochę pogadać, yy, wiecie, tak żeby wszystkiego było po trochę. Yy, no także chyba dzisiaj już yy, pomontuję po prostu te wszystkie filmy, a resztę ponagrywam jutro, bo jednak yy, no, sobie dzisiaj chcę tak poplanować filmy, bo są to filmy takie wymagające trochę przygotowania, nie że scenariusza, ale wiecie, takiego dokładniejszego zaplanowania, więc chyba że jak wrócę, to będzie mi się chciało, zobaczymy jak to wyjdzie, ale teraz lecę coś zjeść. No. U, dobra, ogłosiłam wam spotkanie na tą sobotę um, o godzinie jedenastej pod Pałacem Kultury. No. Chociaż jak widzicie tego vloga, to już chyba jest po tym, no ale... Okej, wróciłam właśnie z miasta i w ogóle wyglądam tak tragicznie, tak się y, w ogóle świecę, bo, bo jest strasznie gorąco. Jak rano byliśmy z Oskarem na rowerach, to w ogóle było tak w miarę chłodno, że wzięłam bluzę i w ogóle, a to jest tak duszno, tak gorąco, właśnie zaczęło grzmieć. No i chciałam wam ponagrywać, tak? No i chciałam wam coś ponagrywać tam, jak byłam w mieście i tak dalej, ale oczywiście padł mi telefon, bo robiłam live'a takiego szybkiego przed wyjściem i nie zdążył mi się naładować. Typowo. No, ale byłam, mam nowe paznokcie z The Neighborhood, oczywiście to chyba moje ulubione paznokcie ever. Ja często właśnie pytacie o moje paznokcie, ja robię paznokcie żelowe, w sensie y, to są moje paznokcie, one tylko tego jednego mam przedłużonego, bo mi się złamał, ale to są paznokcie żelowe, w sensie lakiery żelowe, długość jest moja naturalna. Halo, gdzie ostrość? Wait. O. I zrobiłam sobie paznokcie z The Neighborhood. Tak one wyglądają. Tu jest y, I Love You, czyli tytuł płyty pierwszej.
No co prawda teraz nie ma żadnego koncertu The Neighbourhood, cały czas czekam, aż wydadzą jakąś nową płytę, no ale po prostu chciałam strasznie zrobić te paznokcie, bo kiedyś znalazłam je na Instagramie, nie, czy na Pinterestie jakieś zdjęcia, czy na Instagramie, już nie pamiętam. Będę je miała też do Włoch na obóz z wami i potem przed kolejnym wyjazdem dopiero mam nowe, za trzy tygodnie i się strasznie cieszę, są przepiękne, a i mam matowe. Tym razem zrobiłam matowe, no i wyglądam już po prostu jak jakiś mokry szczur, bo było strasznie gorąco i właśnie rano też yy, szukałam tej gazety, ale nigdzie jej nie mogłam znaleźć, w sensie w Tesco nie było. I teraz właśnie jak byłam w mieście, to chyba przeszłam całe miasto, wszystkie sklepy, gdzie tylko są gazety, książki, cokolwiek. I znalazłam jedyną, bo to jest ten taki wymiar wakacyjny, mniejszy i w ogóle nigdzie jej nie było, znalazłam jedną ostatnią we Freshu, yy, gazetę Glamour. Ponieważ w ogóle chciałabym wam strasznie podziękować, bo to właśnie wy mi podesłaliście, że na ostatniej stronie jest Jay, czyli jeżeli mnie nie śledzicie gdzieś tam Insta, Snap i tak dalej, to pewnie nie wiecie, ale Jay Alvarrez jest moim idolem. Yy, jednym z moich czterech idoli. Właśnie jest chyba takim największym, największą inspiracją w ogóle do życia, do spełnienia marzeń, do w ogóle całego życia jest właśnie Jay. Jezu, drzwi mi się zamknęły przez przeciąg, ale się przestraszyłam. No więc jak tylko się dowiedziałam, że Jay od was jest w Glamourze, to od razu musiałam kupić, bo się tak bałam, że już nigdzie nie będzie i się strasznie cieszę i w ogóle ten artykuł jest przepiękny, on jest tak inspirujący. No i tyle mówię, jestem zmęczona, więc, bo dopiero wróciłam, jest mi strasznie gorąco, więc muszę chwilę odpocząć. No i co, już dzisiaj jestem w domu. Plan na resztę dnia, pewnie wieczorem chcę zmontować jakiś film i też sobie obejrzeć jakiś film na necie. Wczoraj oglądałam Miłość bez końca, tak, Endless Love i mega mi się podobał, także jak ktoś z was szuka filmu do obejrzenia, to wam polecam i może w końcu zacznę jakiś serial, bo, bo do tej pory oglądałam thirteen Reasons Why i The Hundred i The Hundred zwłaszcza mi się mega spodobało i właśnie chcę obejrzeć jeszcze jakiś serial. Wiem, że polecacie Pretty Little Liars, Famous in Love i Orange is the New Black, więc któryś z tych na pewno będę oglądać. Dobra, słuchajcie, tak się wkręciłam w montowanie filmu, że nawet nie założyłam, że już dochodzi dziesiąta. Także ja już lecę iść myć i spać. Jutro znowu nie nagrywam vloga, ale w piątek będę, jak będę jechać do Warszawy. I, i to tyle. Mam nadzieję, że wam się vlog podobał. Dajcie znać, czy chcecie kolejne, bo ja naprawdę nie spodziewałam się, że aż tak się wam to wszystko spodoba. No, ale dzięki wam wielkie za oglądanie. Wybaczcie za to, jak wyglądam. Um, i do zobaczenia w kolejnym vlogu. Pa, pa!